Witajcie! Dzisiaj przed nami kolejny dzień zabaw i ćwiczeń. Na początek, na rozgrzewkę, chciałam Wam zaproponować kolejną zabawę z cyklu Jesteś. Pamiętacie być może nasze zabawy z cyklu Jesteś kartką papieru i Jesteś szalem. Pamiętacie, jak zachowywała się ta bateria? Dziś przygotowałam dla Was sznurek. Tak? Myślę, że każdy z nas w domu ma kawałek sznurka albo wełny. Tosia za chwilę będzie tym sznurkiem. Może nie bardzo Tosia, ale jej ciało. Stara się odwzorowywać, jak najlepiej potrafi, ruch tego sznurka. Poprzednio bawiliśmy się z kartką i z szalem, a dzisiaj z taką cieniuteńką materią, jaką jest ten kawałek wełny. Tosiu, jesteś gotowa? Pamiętajcie, żeby wykonywać najlepiej jak umiecie, żeby wyobrażać sobie, że to Wy jesteście tym sznurkiem i Wasze ciało zachowuje się dokładnie tak jak ten sznurek. No, chudziutki ten sznurek, to się sznurku zwiń. Nóżki razem. O, piękny sznurek. Zobaczcie, jak on się na dole układa. Tosia też tak próbuje. Staraj się, Tosiu, nie odrywać wzroku od tego sznurka. Tak, ładnie pozycja zgięta. Świetna gimnastyka dla dzieci z rana, jak one się jeszcze słabo ruszają i nie mamy co z nimi zrobić. Uwaga na kolana. Starajcie się nie odrywać wzroku, tak żeby co pewien czas mieć kontakt wzrokowy na tyle, na ile jest to możliwe. Super. To była zabawa ze sznurkiem, a teraz przechodzimy do naszych ćwiczeń dykcyjnych.
Teraz przechodzimy do dalszych ćwiczeń językowych. Ostatnio były ćwiczenia języka, ćwiczenia warg, ćwiczenia policzków. Dziś czas na gardło, podniebienie miękkie i struny głosowe. Pierwsze ćwiczenie, kiedy rozgrzewamy gardło, struny głosowe, to ćwiczenie polegające na długim wymawianiu głoski A. Przypominam, że jest to samogłoska. A. Na jednym oddechu jest to samogłoska i w ten sposób możemy kolejne samogłoski również uruchomić. Tylko pamiętajmy o jednym, żeby trzymać tę samą, tę samą wysokość dźwięku. Tak? Żeby nie, nie było a, tylko starać się wtedy, kiedy rozgrzewamy gardło, to jest bardzo ważne, zwłaszcza na początku dnia, kiedy nasz aparat jest jeszcze nierozgrzany, żeby trzymać tę samą, tak, wysokość. To spróbujmy teraz na samogłosce U, dobrze? U. Nie słyszę, Tosia. Teraz Tosia sama. Proszę, sama, dobrze? No. Dziubek jeszcze zrób. Bardzo ładnie. Kolejne ćwiczenie polega na rozgrzewaniu strun głosowych. Jest to tak zwane delikatne mruczenie. Wiemy, jak mruczy kotek? Wiemy. To my też spróbujemy i w ten sposób rozgrzejemy struny głosowe. One powinny nas tak delikatnie łaskotać. Uwaga. Ta sama zasada. Starajcie się utrzymać tę samą wysokość dźwięku, żeby też nie kombinować, żeby ten dźwięk nie był niższy ani wyższy, tylko wtedy, kiedy rozgrzewamy struny głosowe, dźwięk powinien być na jednej wysokości. Spróbuj, Tosiu. Sama. To samo ćwiczenie, tak? Super. Jeżeli robicie to ćwiczenie na początku dnia, to pamiętajcie, żeby robić je bardzo delikatnie, żeby nie podrażnić sobie strun głosowych, żeby potem nas nie bolało gardło. Kolejne ćwiczenie to tak zwane swobodne ziewnięcie. Ziewnięcie jest zaraźliwe, ale tutaj to polega na tym, żeby szeroko otworzyć gardło.
No ziewnij sobie, Tosia, ale tak swobodnie i tak dosyć szeroko, tak żeby gardełko otworzyć. To był wydech, to nie było ziewnięcie. No, próbuj. Jak ziewasz? Trochę ci nie idzie. Myślę, że jak jesteś senna, to, to ziewasz trochę inaczej. Pamiętajcie o tym, żeby tu zwracać uwagę przy swobodnym ziewaniu, żeby jak najszerzej otwierać gardło. Kolejne ćwiczenie to ćwiczenie e, tak zwane chrapanie. Ale chrapanie na wdechu i na wydechu. Czyli najpierw chrapanie na wdechu. Próbuj. Tak. Chrapanie, czyli takie chrumkanie. Tosia, słyszałaś kiedyś, jak mama chrapie? Uwaga, jeszcze raz. O, super. Tak, chrapanie na wdechu i na wydechu. Moim zdaniem chrapanie na wydechu to ćwiczenie jest dużo trudniejsze, czyli nie śmiech, tylko staraj się wymawiać, jednocześnie wydychając powietrze. O, właśnie, tak. Na wdechu i na wydechu. I wydech. I teraz na wydechu. Super. No, wcale nie jest takie, wcale nie jest takie, <clears throat> o, podrażniałam sobie troszeczkę gardło, wcale nie jest takie proste, nie? Zwłaszcza na wydechu. O, teraz ładnie ziewasz. Teraz jest nam potrzebne to, to ćwiczenie.
Dlatego, że naprawdę nie mam.
Dlatego, że naprawdę to ma być tak zwane swobodne ziewanie. I teraz kolejne już ćwiczenie, ostatnie z tego cyklu, to e, ćwiczenie, w którym nabieramy powietrze ustami, a wydychamy nosem, czyli jak gdyby taki trochę odwrotny proces niż, niż go znamy zazwyczaj. Uwaga, to polega na tym, żeby sprawdzamy, czy na pewno idzie nosem poprzez przykładanie ręki. No, u mnie poszło. Teraz Tosia. Powietrze ustami i nosem wydychaj. Nie, ustami poszło. O, teraz poszło nosem. Teraz spróbuj jeszcze raz. Ustami. Trochę. Poszło nosem też? Trochę. A to też wcale nie, nie należy do najłatwiejszych, bo jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że, do tego, że nabieramy nosem i wydychamy ustami. A to ćwiczenie jest na odwrót, po to, żeby nam rozgrzać gardło, struny głosowe i podniebienie miękkie.
Kolejna zabawa to zabawa, która ma wiele wariantów. Nazywa się ślepcy. Polega ona na tym, że jedna osoba, która ma zamknięte bądź przewiązane oczy, prowadzi nas najpierw za pomocą gestu. E, czyli na przykład, jeżeli kładę tej osobie, ona jest tak zwaną osobą niewidzącą, czyli nie musi się mocno skupić i myśleć o tym, jaką, jaki gest, jaki, jaki krok ma wykonać. Jeżeli kładę jej rękę na głowie, to znaczy, że ma iść do przodu. Jeżeli kładę na prawym ramieniu, to znaczy, że ma skręcić w prawo. Jeżeli kładę rękę na lewym ramieniu, to, to znaczy, że ma skręcić w lewo. Jeżeli kładę na pleckach, to musi się cofnąć. Tosiu, zapamiętałaś wszystkie hasła?
Mm, głowa do przodu.
Dół.
E, prawe, prawe ramię do, pra, e, żebym w prawo, w prawo skręciła, tak.
Prawy. Skręciła w prawo.
Lewe ramię, żebym w lewo skręciła, a na plecach tak, żebym się
Plecki, żeby się cofnęła. Super. Pamiętajcie, że w tę zabawę można się bawić po całej przestrzeni naszego mieszkania, albo jeżeli ktoś ma kawałeczek ogródka, albo na działce. I jest to naprawdę super zabawa, tylko musimy trochę zaufać temu, kto nas prowadzi. Czyli Tosia teraz musi zaufać mi, bo sama będzie miała przewiązane oczka, tak? A ja z kolei nie mogę mówić, tylko będziemy ruszać za pomocą gestu. Ja tutaj, żeby nie wychodzić z kamery, to oczywiście robię to na tej małej przestrzeni, natomiast Wy możecie się bawić na swoich ogromnych mieszkaniowych przestrzeniach. Uwaga! Tosia stoi prosto przede mną. Ruszamy. Dobra. Trzeba się zastanawiać, ale też zabawa polega na tym, Tosieńko, żeby nie przerywać chodzenia, jeżeli prowadzący nas nie zabiera ręki, tak? Stop można zrobić tylko wtedy, kiedy prowadzący za, zabiera rękę. Teraz podobna zabawa, kolejny jej wariant, Tosia też będzie miała przewiązane oczy, ale teraz będę prowadzić ją za pomocą głosu. Powiedzmy, że wymyślimy sobie takie hasło hej. Jeżeli mówię Hej, cicho, to znaczy, że Tosia robi mały kroczek. No, próbuj. Jeżeli mówię hej normalnie, tak jak teraz do Was mówię, to robisz średni kroczek. A jeżeli powiem hej, to znaczy, że mówię bardzo głośno, to wtedy Tosia robisz olbrzymi krok. O, no taki aż może nie duży, taki, że duży, dobrze? Żeby nam tutaj tej przestrzeni starczyło. I znowu to samo, tylko teraz jest prowadzenie nie gestem, tylko dźwiękiem. Okay. Dobra.
Cieszę się.
Jesteś gotowa?
No,
Co, źle tam jest coś? Rozwiąże się?
o.
Tak, jest ok, dobra.
Myślę, myślę, że się uda.
Dobrze. Jesteś gotowa? To słuchaj, jaką będę miała teraz wysokość głosu, czy, czy, czy tempo głosu, nie tempo głosu, tylko cichość. E, czy będę mówić cichutko, normalnie, czy głośno? Dobrze? Uwaga. Hej! Hej. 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 Hej! Hej. Hej. Hej! Dobra, super. Chodź, Tosia, do mnie.
Ja nie do końca wiem gdzie.
A, dobra. <laughs> To znaczy, że nie podglądałaś. Chodź. Można się w tę zabawę bawić bardzo długo, wymyślać kolejne hasła. Oczywiście na przykład, jeżeli ciągniemy długi dźwięk hej, możemy wymyśleć, że to na przykład ta osoba musi skręcić w prawo średnim kroczkiem. Różne warianty, które Wam tylko przyjdą do głowy, możecie się w nią bawić na różne sposoby. Trzeci wariant, mój ulubiony, to jest zabawa w ślepca, ale z przechodzeniem pod nogami. Będzie ona polegała na tym, że Tosia, ja stanę w dużym rozkroku, będę miała zamknięte oczy albo zawiązane szarfą i mam jedno klaśnięcie w dłonie. Klaszczę tylko wówczas, kiedy będzie mi się wydawało, że osoba jest tuż pod moimi nogami. Nie przed, nie za, tylko właśnie próbuję przejść. Czyli ja mam mocno wytężony słuch, a Tosia skupia się, ja stanę gdzieś tutaj, bardzo jeszcze nie zaczynamy, musi wyczuć moment, musi być skupiona i zrobić to najciszej jak potrafi, dlatego że ja będę wszystko słyszeć. Ja mam, przypominam, tylko jedno klaśnięcie. Poczekaj, Tosieńka, powiem start, jak... I oczywiście nie, nie rób tego od razu, bo będę wiedziała. Tak? I... Staję bardzo szeroko i spróbuję Cię wyczuć, kiedy Ty będziesz pod moimi nogami.
Nie, jeszcze. Jak ja, jak ja już to naciągnęłam.
Przeszłaś czy nie? Czy udało ci się przejść? Słuchajcie, no to Tosia zrobiła to bardzo cicho, dlatego że ja jej nie usłyszałam. No to zrobiłaś, powiem Ci, że bardzo, bardzo cicho. To teraz odwrotnie. Ja spróbuję, chociaż jestem większa i myślę, że nie wiem, czy się przecisnę przez, przez Tosię, ale mam też wariant z pluszakiem. Na razie spróbujemy. No sprytna jesteś, naprawdę nie słyszałam. Pamiętaj, Tosiu, że masz tylko jedno klaśnięcie.
O, poczekaj, bo ja będę widzieć.
Dobra, to nie.
Zrób mi grubszy ten, bo widzisz, się zamyło.
Ale możesz być uczciwa i możesz zamknąć oczy.
Ja <laughs> zamknę.
No.
Ja nic i tak nie widzę.
Jeszcze może dodatkowo. I tylko uruchamiamy, słuchajcie, słuch. Słuch to jest... Stań tutaj kawałek, bo ja jestem u Ciebie większa. Bardzo szeroko, najszerzej jak potrafisz. No tak, żebym... Okej, tak to nie wiem, czy się prześlizgnę. Dobra. Jesteś gotowa?
Tak jest.
Start. Ja jestem, słuchajcie, e, dużo większa. E, dlatego mnie było trudniej. Tosia się szybko prześlizgnęła i naprawdę jej nie słyszałam. Dlatego teraz wariant z pluszakiem.
Nie, nie.
Ponieważ ja jestem większa, ale pluszak jest dużo mniejszy, to spróbuję przełożyć pluszaka. Ta sama zasada, tak? W momencie, kiedy będziesz...
No bo ty wygrasz.
Zobaczymy. W momencie, kiedy będziesz myślała, że przekładam pluszaka, pluszak jest dokładnie pod twoimi nogami, to klaśnij. Dzieci bardzo lubią tę zabawę, a ona polega na ogromnej koncentracji, na tym, żeby się wsłuchać. Stań nawet tutaj kawałeczek. Tak? Ja Ci powiem, kiedy będzie start. Uwaga, start. Udało się pluszakowi. Oczywiście nie wolno oszukiwać i nie wolno przerzucać. Tak? Ja w ostatniej fazie dopiero go pchnęłam. Pluszak jest przed. <laughs> Dobrze jest wziąć troszeczkę większą zabawkę, tak, żeby sobie też utrudnić, żeby nie było za łatwo. Mam nadzieję, że ta zabawa Wam się podobała. Kolejna zabawa, która daje dużo radości i powodów do wspólnego śmiechu, jest to wyścig. Potrzeba do niej bardzo niewiele, bo zakrętki myślę, że znajdują się w każdym domu. Oczywiście każdy zawodnik, my jesteśmy we dwie, ale zawodników może być więcej, ma swoją zakrętkę. Którą, Tosiu, wybierasz?
Żółtą.
Żółtą. Tosia wybrała żółtą. To jest meta. Położę to za chwilę na podłodze i oczywiście wygra ten zawodnik, którego zakrętka jako pierwsza dotrze na linię mety. Nasza meta będzie tutaj.
Tak, wyraźnie ją widać. Uwaga. A my za chwilę zaczniemy wyścig. Wyścig polega na tym, że każdy z zawodników pstryka, tak? Ale ma tylko jedno pstryknięcie. Jeżeli któremuś z zawodników uda się pstryknąć i dotknąć, e, dotknąć zakrętki przeciwnika, to wówczas ta zakrętka przeciwnika wraca na linię startu. A my gramy dalej. Uwaga, zaczynamy. Zaczynamy nasz wyścig. Mamy zawodnika zielonego i zawodnika żółtego. Pamiętajcie, że nasi zawodnicy przesuwają się za pomocą naszego pstryknięcia. U nas, na, nas, na naszym podłożu, oni się przesuwają bardzo szybko, dlatego że plastik i kafle świetnie ze sobą współpracują i ten wyścig nie będzie trwał tak długo. Natomiast bardzo dobrze się w to bawi na zewnątrz, jeżeli macie kawałek chodnika albo jeżeli macie w domu dywan. Wówczas nakrętki przesuwają się wolniej. Wyścig trwa dłużej, jest bardziej emocjonujący. Nasz właśnie się zaczyna. Kto pierwszy?
Ty.
Ja? Dobra. Uwaga, zawodnik zielony. Wow, przewrócił się. Samochód mi się.
Mm.
O, dobra. Muszę tylko przewrócić swojego zawodnika. O! <laughs> Teraz ty, niechcący mi się pa... O, tobie ta, to było oszustwo, też ci się wyrwał. O, jestem już blisko. O nie! Zawodnik żółty wygrał. Próbujcie w to bawić się na innym podłożu, wówczas ten wyścig trwa dłużej, a my na pewno za chwilę naszą zabawę jeszcze powtórzymy. A teraz już czas na nasze łamańce językowe. Dzisiaj przygotowałam was, dla Was kolejne trzy zdania. Pamiętajcie, żeby mówić je jak najwyraźniej. A oczywiście ten, kto dochodzi do wprawy, mówi je nie tylko bardzo szybko, ale bardzo, bardzo, bardzo wyraźnie, bo na tym to przede wszystkim polega. Pierwsze zdanie. Cecylia czyta cytaty z Tacyta. Próbujesz, Tosia? To wyraźnie.
Tak, spróbuję. Cecylia czyta cytaty z Tacyta.
No bardzo. A teraz oczywiście szybko. Cecylia czyta cytaty z, tacy, z Tacyta. Jeszcze raz. Cecylia czyta cytaty z Tacyta.
<laughs> Kurczę, nie wiem, czy to powie.
No.
Cecylia czyta cytaty z Tacyta.
O, ładnie.
Pobiłam.
Tak, ale pamiętaj, żeby też jak najwyraźniej, dobrze? Drugie zdanie. Kiedy susza, szosa sucha.
To już będzie cięższe chyba.
Mhm. No, też tak myślę.
Kiedy susza, szosa sucha. Teraz mi już prawie nie wyszło.
No, no, mi też. Uwaga, a teraz jeszcze szybko. Kiedy susza, szosa sucha.
<laughs> Kiedy susza su... Szo...
Jeszcze raz spróbuj.
Jeszcze raz, dobra. Kiedy susza szosa sucha. O, tak średnio.
Super. Trzecie zdanie. Cesarz czesał włosy cesarzowej, cesarzowa czesała włosy cesarza.
To też będzie ciężkie.
No, trudne.
Cesarz czesał włosy cesarzowej, cesarzowa czesała włosy cesarza.
Teraz spróbuję bardzo, bardzo szybko.
O,
Uwaga. Cesarz czesał włosy cesarzowej, cesarzowa czesała włosy cesarza.
o wyszło ci. Dobra, spróbuję. Cesarz... O, już jest. Cesarz czesał włosy cesarzowej, cesarzowa czesała włosy cesarza.
No, to wcale nie jest takie proste, prawda? Zwłaszcza jak się chce przeczytać szybko i w dodatku wyraźnie. Nie musimy tak szybko mówić, ale ważne, żebyśmy mówili wyraźnie. Na tym kończymy nasz dzisiejszy dzień zabaw. Mam nadzieję, że udaje nam się umilać Wam pobyt w domu, że się nie nudzicie i że wciągacie do zabawy rodziców. Pozdrawiamy Was serdecznie.